Siemanko, witam Was na moim kanale. Dzisiaj chciałem Wam pokazać postęp prac z tą dobudówką do tej woliery, z tą wolierą. Na razie widzicie to, co w ostatnim filmiku, czyli wysypany tylko kamień, ale w tym momencie bum! I jak <laughs> widzicie, mamy kota i mamy wolierkę pospawaną. I w tym miejscu chciałem podziękować bardzo mojemu tacie, z którym w 2 dni to postawiliśmy. W zasadzie ja tylko asystowałem, tak samo jak z tamtą wolierą. Cała konstrukcja została postawiona, teren do końca wyrównany, płytki tutaj pod wolierkę ułożone. Tutaj jeszcze trochę wystaje kawałek, ale to będziemy sobie sami już spokojnie równać. Cała konstrukcja tutaj ma 7 metrów. Głęboka jest na 3,5 metra, wysoka w tym punkcie na 2 metry, a w tamtym przy wolierze na 2,60. W tym miejscu mamy... Kocie, wracaj. W tym miejscu będziemy mieli drzwiczki, tutaj będziemy wchodzić. Tutaj trochę się pomyliłem z obliczeniami, dlatego takie małe drzwiczki wyszły. To miało być na równo i to miało metr wystawać, ale to po prostu moja wina, więc tutaj będą takie małe drzwiczki do ogródka i kiedyś ewentualnie do wolier przelotowych z papugami. Tutaj, idąc w tą stronę, mamy kolejne drzwiczki do tego kompleksu, który tutaj będzie kiedyś, jeżeli czas pozwoli, energia, fundusze i papugi. Tutaj powstanie kolejna zadaszona woliera, długa odtąd dotąd, tam do końca tamtej wolierki, to będzie na 6 metrów i na 2,50 będzie ona szeroka, więc bardzo fajnie. Teraz papugi będą miały więcej światła, bo tamta woliera zniknęła. Tutaj jak widzicie pozostałości po fundamentach, po wylewce, po podłodze. I tak mam dociągnięty <laughs> prąd w peszlu do wolierki, tam cała elektryka. I co? Jak to wygląda? Ogólnie w niektórych miejscach jest pomalowane, w tych ciężko dostępnych. Pomalowaliśmy od razu. Czeka mnie malowanie. Jak się uzbiera troszkę więcej pieniędzy, to kupię blachę na górę. Prawdopodobnie tutaj do metra, czyli stąd dotąd i tak przez całą długość będzie blacha z tej strony. Od środka może coś sobie jakąś płytą zrobię, po prostu podwójną ściankę, zobaczymy.
Tutaj w planach mam jeszcze zrobić jakieś okienka zasuwane, więc no będzie się trochę działo. W 2 dni udało się to postawić, tą całą konstrukcję. No mega się jaram, bo to da mi nowe możliwości. Teraz nie chcę wam pokazywać, jak ta woliera wygląda, bo od 3, w zasadzie od 4 dni usilnie pracowaliśmy nad tym. Najpierw ja sam tutaj z tym kamieniem, z piaskiem, później tata dołączył i była ta konstrukcja spawana. Więc tamtego syfu nie chcę wam pokazywać, bo muszę posprzątać. Ale ogólnie tutaj da mi sporo możliwości na taki kącik, tak jakby to powiedzieć, gastronomiczno magazynowy, bo będę miał tutaj jakieś większe możliwości na jakieś szafki, żeby papugom to jedzenie przygotowywać tutaj, magazynować ziarno, żebym mógł mieć większy zapas. I to wszystko właśnie w tym miejscu, a poza tym no tyle jest tego miejsca, że na pewno jakieś dodatkowe klatki się pojawią, z tym, że tu będą klatki z aluminium i te klatki będą przenośne, będę mógł w różnych konfiguracjach je ustawiać i tak dalej, i tak dalej. No, powiem wam, no mega się jaram. Trochę się napracowaliśmy, więc zostawcie łapkę do góry, zostawcie suba, jeżeli tego nie robicie. I co? No chciałem wam tylko to pokazać. Na pewno będę robił jakieś aktualizacje, jednak najpierw to pomaluję. To już nie będę wam pokazywał, jak po prostu jest to pomalowane, możecie sobie to wyobrazić. Na pewno z dachem będę musiał tutaj popracować, tutaj śruby, te krokwie, te profile, które mają być za krokwie, będą łapane na śruby, żeby to było pewne i stabilne. Jak się zamówi blachę, to pewnie wtedy wam pokażę, jak już to będzie powoli wykańczane. Zobaczymy, jak pozwolą na to fundusze. I co? Mam nadzieję, że taki filmik z takiej aktualizacji wam się podobał. Widziałem pod ostatnim, że kilka osób życzyło mi powodzenia, żeby plany się udały. Tak jak widzicie, plany, marzenia trzeba realizować. Oczywiście z pomocą bliskich, bo czasem to jest niewykonalne samemu. I co? No, wygląda to całkiem spoko. Miejmy nadzieję, że do końca roku już to będzie zamieszkałe. Tutaj oczywiście, tutaj płytek nie wykładałem, chociaż mam ich jeszcze trochę tam, widzicie. Pyk. Tutaj będzie wylewka i tak po prostu będzie wygodniej i lepiej niż się z tymi po prostu płytkami bawić. A te płytki daliśmy tylko naokoło. Dobra, słuchajcie, za nami były ciężkie 2 dni pracy, takiej solidnej, od rana do wieczora. Udało się to zrobić.
Na początku no tak nie wskazywało to wszystko, że się uda, jednak udało się. Jestem mega zadowolony. Na pewno będę z wami na bieżąco. Jeżeli wy będziecie ze mną, to będziecie widzieć, jak to się wszystko zmienia, jak to urządzam i co z... W zasadzie widzieliście, jak to wygląda, jak był tylko kamień. Później teraz mamy płytki, mamy profile, mamy konstrukcję i powoli, powoli będziecie widzieć wszystkie postępy z tą dobudówką. Ta dobudówka w zasadzie, czy większa jest od tamtej? Mi się wydaje, że porównywalna, bo ta woliera tutaj ma 6 metrów w tamtą stronę i 4 metry tutaj, czyli ma 24 metry kwadratowe, a ta wolierka ma 3,5 na 7. 3 razy 7 to jest 21 i pół razy 7 to jest 3,5, czyli 24,5, tak? 24,5, a tamta ile mówiłem, że ma? 24, tak? No to widzicie, ta wolierka będzie pół metra kwadratowego większa od poprzedniej, więc rozwijamy się, robimy coraz większe rzeczy, bardzo fajnie. No kurczę, no mega się jaram, powiem wam. Było ciężko, ale efekt, jak widzicie, jest bardzo fajny. Jeszcze sporo pracy, jeszcze sporo kasy. Tutaj te profile, które tutaj wykorzystałem, były kupione kilka lat temu. Leżały sobie, leżały i trafiła się okazja, żeby to zrobić na spokojnie i taką konstrukcję postawić. No wcześniej też nawet takiej potrzeby nie było, bo jak miałem tam te klatki po lewej stronie nieskończone, no to całe graciarstwo po prostu było wrzucone na te klatki, a teraz jak mam skończone, to muszę kombinować i sobie to miejsce organizować. I tak jak mówiłem, wszystko zostało tak zaplanowane, że jeżeli ta wolierka się zapełni, już nie będzie wystarczała, wtedy przechodzimy tutaj i tutaj robimy podobnie. Do garażu będą profile, a tutaj będzie też to wszystko tak połączone, że będzie zadaszenie i wtedy będzie kolejna, tak jakby ta woliera powiększona. Tutaj te drzwi metalowe prawdopodobnie zamienię na jakieś siatki, a te drzwi po prostu da się tutaj na te wejściowe. Bo wchodząc do zamkniętej woliery, takie drzwi, takie ciężkie drzwi zasłonięte mi są niepotrzebne, bo tutaj w zasadzie nic mi nie wejdzie i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, zostawcie mi łapkę do góry jeszcze raz, albo nie, inaczej. Zostawcie łapkę dla mojego taty, bo naprawdę wykonał kawał świetnej roboty, ja się oddalę, żebyście to widzieli.
W całej perspektywie, zobaczcie, oddaliłem się bardzo dużo kroków. Tak to wygląda. Tak to wygląda na tle poprzedniej woliery, czy poprzedniej starszej woliery. Więc zostawcie łapkę do góry dla mojego taty. Jeszcze raz bardzo dziękuję mu za pomoc. Mam nadzieję, że to ogląda i po prostu dotrze to do niego. Nie będę mu tego specjalnie wysyłał. Pewnie mama mu podeśle, jak zobaczy ten filmik. I co? Na dzisiaj to tyle. My widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!